Pięć tekstów toksyka, na które nigdy nie odpowiadaj. Czy zdarzyło ci się odebrać wiadomość, po której czułaś, czułeś się jak po emocjonalnym rollercoasterze? Nagłe wątpliwości, poczucie winy lub dziwna ulga zalewają cię falą? Uwaga! To mogą być niewidzialne sidła toksycznej komunikacji. Manipulatorzy są mistrzami słownej alchemii, potrafiącymi zwykły tekst przekształcić w trujący pocisk. Ich wiadomości często nie służą rozmowie, a manipulacji kontroli i pozyskaniu paliwa. Oto pięć typów tekstów, na które absolutnie nie warto odpowiadać. Po pierwsze, dlaczego mi to robisz? Jak mogłaś być taka okrutna? Czyli projekcja w czystej postaci. To jest klasyk. Toksyk przerzuca swoje uczucia i zachowania na ciebie. To on, ona czuje się zraniona, nawet jeśli sam sprowokował sytuację lub to on był okrutny, ale nie może tego przyznać. Jego wewnętrzny dyskomfort jest tak silny, że musi go natychmiast umieścić w tobie. To jak emocjonalne, gorące kartofle. On nie chce ich trzymać, więc rzuca nimi w ciebie. Dlaczego to jest takie ważne, aby nie odpowiadać? Każda twoja odpowiedź, każde tłumaczenie, każde przeprosiny, zaprzeczenie dostarcza mu paliwa. O, reaguje, mam wpływ i wciąga cię w jego zniekształconą rzeczywistość. Dyskutując, próbujesz udowodnić coś, co jest podstawowym nieporozumieniem, że to ty jesteś źródłem problemu. Milczenie mówi, nie biorę udziału w tej grze. Po drugie, wszyscy mówią, że masz problem, że przesadzasz, że jesteś niestabilny emocjonalnie, czyli triangulacja i gaslighting. Kłamca używa mitycznego wszyscy, którzy często w ogóle nie istnieją lub zostali odpowiednio nastrojeni, nastawieni, po to, by zasiać w tobie wątpliwości co do twojego postrzegania rzeczywistości, zdyskredytować cię i twoje uczucia, wywołać w tobie lęk przed odrzuceniem i potrzebę usprawiedliwiania się przed nieokreślonym gronem, izolować cię od potencjalnego wsparcia innych. Dlaczego masz w tej sytuacji nie reagować? Szukając wyjaśnień, kto tak mówi, zaprzeczając, ale to nieprawda, czy dając się zastraszyć, wchodzisz w jego paranoiczną narrację. Dajesz mu władzę nad twoimi emocjami. Milczenie jest tarczą. Nie interesuje mnie, co mówią twoje wyimaginowane wszyscy. Po trzecie, tęsknię za tobą. Tak bardzo mi ciebie brakuje. Czyli bombardowanie miłością po ciszy lub konflikcie. Pojawia się często po okresie zimnego chowu, kłótni lub gdy popapraniec, popaprańczyni wyczuwa, że traci kontrolę nad tobą. To jest nagły powrót idealnej maski. To nie jest autentyczna tęsknota, a strategiczny manewr hooveringu. Ma wywołać w tobie poczucie winy, a może jednak coś przesadziłem, może mnie poniosło, nadzieję, a może się zmienił i wspomnienie dobrych chwil, które przyciągną cię z powrotem pod jego, jej wpływ. Dlaczego również w tym wypadku nic nie odpowiadać? Nawet najbardziej ostrożna odpowiedź, dzięki za wiadomość czy ujawnienie emocji, też tęsknię, ale daje mu jednoznaczny sygnał. Działa, jestem wciąż w grze. To otwiera furtkę do dalszej manipulacji. Milczenie to jest najskuteczniejsza blokada. Nie daje się wessać ponownie. Po czwarte, musimy koniecznie porozmawiać. To jest bardzo ważne, bardzo pilne. Czyli tworzenie sztucznej pilności i kontrola. Co się dzieje? Ten tekst jest jak psychologiczny alarm bombowy. Ma wywołać w tobie niepokój, ciekawość i poczucie obowiązku natychmiastowej odpowiedzi. Toksyk często, często nie ma nic konkretnego i ważnego do powiedzenia. Chodzi tylko o przywrócenie kontroli, wciągnięcie cię w interakcję na jego, jej warunkach i w jego czasie. To sprawdza, czy nadal reagujesz na jego, jej rozkazy. Może też być wstępem do ataku lub manipulacji pod przykrywką ważnej rozmowy, ważnej sprawy. Dlaczego nie odpowiadać? Odpowiadając, o co chodzi, kiedy lub zgadzając się na rozmowę pod wpływem emocji, pod wpływem presji, oddajesz mu ster. Pokazujesz w ten sposób, że jego pilność dyktuje twoje działania. Milczenie lub jeśli koniecznie bardzo opóźniona zdawkowa odpowiedź, nie mam teraz na przykład możliwości, żeby z tobą porozmawiać o pilnych sprawach, odbiera mu tę władzę. To ty chcesz rozmowy, czekaj na moje warunki, a może i wcale. Po piąte, przepraszam, ale. I tu następuje obwinianie ciebie lub usprawiedliwienie. To przeprosiny, które wcale nimi nie są. Słowo przepraszam jest tylko przynętą, a klucz tkwi w ale. To tam manipulator znów przerzuca odpowiedzialność na ciebie. Przepraszam, ale to ty mnie sprowokowałaś. Minimalizuje swoje zachowanie. Przepraszam, ale to był tylko żart. Lub usprawiedliwia się. Przepraszam, ale miałem ciężki dzień. Celem jest zaleczenie rany dostępu do ciebie, bo potrzebuje supply, bez wzięcia realnej odpowiedzialności i zmiany. Dlaczego nie odpowiadać? Przyjęcie takich przeprosin, okej, rozumiem, lub dyskusja nad treścią po ale utwierdza go, ją w przekonaniu, że jego taktyka działa i że jego zachowanie było usprawiedliwione. Milczenie lub bardzo lakoniczna odpowiedź, dziękuję za wiadomość, nie dają mu satysfakcji pełnego powrotu na stare tory i nie akceptują jego, jej zniekształconej narracji. To komunikat. Słowo przepraszam nie wymazuje tego, co po ale. Dlaczego milczenie jest twoją najpotężniejszą bronią? Odpowiadając na te toksyczne teksty, nawet z najlepszymi intencjami, dajesz toksykowi dokładnie to, czego pragnie. Twoją uwagę, twoje emocje, i poczucie kontroli nad Twoją reakcją. Każda odpowiedź to dawka jego, jej życiodajnego, choć dla Ciebie wyniszczającego paliwa. Nie chodzi o to, by być niemiłym, ale o zdrowy egoizm i ochronę swojego dobrostanu. Czasem największą mocą jest właśnie cisza. Zachowaj swoją energię dla ludzi i spraw, które na nią zasługują. Twoje zdrowie psychiczne jest bezcenne. Nie dawaj go w prezencie tym, którzy używają słów jak broni. Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw Waszym oczekiwaniom i serdecznie zaprosić Was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.